Siema, widzowie, będziemy nagrywać będzie jakiejś godzinie, tam zobaczymy, nieważne kiedy, pójdzie i no, zobaczymy, jak to pójdzie. Teraz dajcie mi w komentarzach, jak w to grać i no, jak sobie radzić w niektórych momentach, więc jeśli coś robię źle, to piszcie w komentarzach. Zostawiacie też łapki, dobra, łapki, dobra, więc dobra, dobra, już nieważne z tymi łapkami, dobra, elo, elo, jutro będzie powrót kanału, więc no, pa, pa.